Siemanko, tu Kamil, Gospodarstwo Rolne Lis-Rol. Yy, jedziemy dzisiaj z uprawą na głęboko. Uprawa bezorkowa pod rzepak. Yy, tu jest pole po pszenicy. Jedziemy na maksa, bo już nie można wciągnąć już mocniej. Jedziemy na maksa i wskakujemy do kabiny i tam wszystko opowiem. Jeszcze tylko licznik, zaraz hektarów usunę. Tu jest yy, cztery hektary mniej więcej. Nie wiem, czy to będzie widać, ja ściągnę kamerkę z głowy. Pokażę wam, jak Zetor ma wyświetlacz, yy, monitor wydajności. Gdzie to jest? Tu. I trzeba kliknąć tym guzikiem. I tak, uruchom licznik, zatrzymaj licznik. Trzeba zatrzymać licznik, bo oczywiście no yy, skończyliśmy jakąś pracę. Trzeba używany agregat. I trzeba zobaczyć, gdzie mniej więcej jest dwa, yy, nie, trzy osiemdziesiąt. Jedziemy niżej. trzy metry, dwa i pół, nie, dwa i pół. Zobaczymy trze-, trzeci agregat. Tu mamy jeszcze, nie mamy zapisanych. Zaraz wejdziemy jeszcze raz, przytrzymamy dłużej. I tu trzeba na przykład metraż. Dobra, tu jest git. I teraz ustawimy, no agregat, agregat ma niby trzy metry. No ale nie będziemy, muszą być jakieś zakładki, musi być dwa osiemdziesiąt gdzieś. Tak ja myślę, że tak gdzieś będzie się robiło. dwa osiemdziesiąt i mamy ustawione. Mamy ustawione, dobra. I teraz mamy to zaznaczone, czyli ten agregat jest tutaj. Yy, czyli dziewięć maszyn można. I tak. Trzeba tu z reset, yy, nie ma licznika, uruchom licznik. I teraz wychodzimy z tego wszystkiego. Mamy tutaj oczywiście obroty, spalanie, takie pierdoły. Tu mamy, tu mamy AdBlue, yy, filtr cząstek i mamy zero hektarów. Tu mamy zaznaczone, yy, kiedy półbiegi przebija. No, kiedy półbiegi przebija, tu mamy temperaturę na zewnątrz, ładowanie akumulatora i chłod-, yy, płyn chłodniczy. No i motogodziny, dziewięćset sześćdziesiąt trzy motogodziny. Dobra, ja zakładam kamerę na głowę i lecimy z uprawą. Dobra, chyba będzie git. Yy, jeżdżę na głęboko i jeżdżę na czwórce polowej, bo ciągnik no już nie ma więcej siły. O kurwa. Poszło nieźle.
A tu jest ścieżka w poprzek i dlatego się zaraz rozpędzi. Dobra, jedziemy. Prawie go zadusiłem, skurczysynka. Niech sobie muzyka leci. No i dlatego tak e, wam powiem, że do uprawy no już więcej nie pójdzie, nie pojedzie więcej. osiem dwa, osiem jeden, nawet spada do siedmiu, siedem i pół jakoś tak. Spada, spada, bo nie mamy siły tego uciągnąć, nie mamy po prostu mocy. Yy, I tak wam powiem, że za niedługo będzie potrzebny większy ciągnik. Ale zobaczymy, co dostaniemy na testy, to będzie brane pod uwagę. Jak dostaniemy ciągnik, to wtedy będziemy się rozglądać dopiero za ciągnikiem, ale to na następny rok, tak na spokojnie. W tym roku mamy inne inwestycje jeszcze. Chcemy co innego zrobić i dlatego nie wszystko na hura. Tu jest nasze y, pole po rzepaku. No wszystko, wszystkie pola mam stalerzowane. Y, teraz właśnie uprawiam pod siew rzepaku, choć już jest późny termin, bo jest pierwszego września dzisiaj. No ale opuściły się deszcze, było pierw było sucho tak, że nie, nie szło siać. Czekaliśmy na deszcz, deszcz przeszedł. Yy, trochę posialiśmy, potem znowu deszcz przyszedł. I to tak yy, będzie dobrze. Naszym zdaniem będzie dobrze. Yy, siejemy rzepaku, pierw miało być trzydzieści trzy hektary. Yy, po dogadaniu się razem wspólnie, po, po debacie, jak to można powiedzieć, doszliśmy do wniosku, że będzie pięćdziesiąt hektarów tego rzepaku. I jest yy, trzydzieści trzy plus sześć, to mamy trzydzieści dziewięć hektarów yy, zaoranych, a reszta będzie bezorkowa. Bezorkowo, no tak na próbę chcemy zobaczyć, jak to w rzepaku wyjdzie. Yy, na każdym polu było pod yy, uprawę, jak i pod orkę. Był wsypany yy, Ultra osiem. Była wsypana w dawce dwieście kilo na hektar. I zobaczymy, jak to wyjdzie nam. Yy, jedziemy z tu siedem przecinek no osiem na godzinę teraz pokazuję. Yy, no i no, pytacie się często, jak się sprawuje i czy bym yy, polecił ciągnik. Oczywiście do takich potrzeb, jak macie agregat trzy metry jakiegoś grubera czy coś, yy, czy nawet runnera, jak nie macie tyle hektarów, co my bynajmniej, no to możecie go kupić na pewno, on robotę zrobi, trochę wolniej, ale zrobi. Do czte-, on chodzi najczęściej u nas z czterometrową talerzówką.
Na, bynajmniej na razie chodzi z taką talerzówą. Yy, też z Agromaszu. Yy, cztery metry talerzówka, pług pięcioskibowy. No i co, agregat cztery i pół metra, uprawówka. No i to tak. Wam powiem, że naprawdę ciągnik jest godny polecenia. Na razie nic większego od Zetora nie ma. Bo to są yy, normalne pieniążki, jakby to tak można powiedzieć. Bo za ciągnik tej mocy no już są, są to normalne pieniądze, a ciągnik jest naprawdę moim zdaniem godny polecenia. Bo u nas robotę robi i czemu ma u kogoś tego nie robić? Oczywiście w każdej marce trafiają się jakieś buble fabryczne, które mogą się psuć. Yy, tu mieliśmy, no był yy, wymieniany, no był, był pierwszy problem z elektryką, jedna kostka nie była zapięta, no to niedopatrzenie przez fabrykę. No i było yy, cieknąca klima, która yy, tutaj patrzyliśmy wszystko, no niby wszystkie osłony, trochę był jeden wąż od klimatyzacji, który on normalne, że od zimna się skrapla i tam trochę ciekło. Yy, teraz to wstępnie ustało, nie wiemy, powinęli w serwisie to dalej taśmą taką izolacyjną, termiczną taką nawet. No i to na razie ustało, nie wiem, zobaczymy yy, w wakacje, trochę tam pokapało lekko, ale na razie to, no nie wiem jak to, pod, trzeba podnieść dach. Z serwisem mamy dogadane, że no od początku to ciekło, teraz ustało, ale jak coś to mają to pod uwagą, że takie coś było. I co do silnika, nie jest, nie ma jakiegoś tam wielkiego apetytu na paliwo. Robotę robi, troszkę musi spalić. Jak ma dobry sprzęt dopasowany, tak jak pierw mieliśmy czwórkę, on tyle samo palił na hektar co przy piątce, a wydajnością zawsze to jest szybciej, nie? No i to tak można policzyć na czas po prostu, jak jest na polu czy coś. Yy, namawiam cały czas tatę, namawiam, yy, jakoś próbuję namówić tatę na nawigację. Oczywiście jest to trochę uciążliwe, to znaczy uciążliwe. Jest, yy, dla taty to jest bezsensowne, bo mówi, że jak nawigacja będzie za jego kierowała, no to po co on jest w czujniku.
No niby, no niby racja, ale no już przy takich yy, polach jak mamy, no to yy, moim zdaniem to by się przydało, a na pewno przy siebie ładnie by posiało. Nie musi być jakaś tam Trimbla, nie musi być yy, jakiegoś yy, klasa czy coś, ta nawigacja, ale chciałbym chociaż mieć nawigację z Hydra System albo Agroosy. Agroosa trochę mi się nie podoba, bo są dwie anteny i to tak nie przemawia jakoś do mnie. Yy, Hydra System ma fajnie, że ma jedną antenę i to tak normalnie jak dla mnie wygląda. I chciałem się dogadać, żeby jakoś jakoś się dogadać, żeby dali na przykład na testy czy coś, bo żeby no przekonać tatę do tego, że to jest fajne i, i na pewno wtedy byśmy może dobrali do trzech aż ciągników, bo jakbyśmy kupili jeden zestaw, on by miał bazę R T K plus yy, autokierowanie, takie pierdoły, to wtedy może byśmy namówili tatę na, na do każdego ciągnika, żeby to dołożyć, bo to jest już wtedy niewielki koszt założenia do reszty ciągników, bo tam tablet i antenę i cały blok hydrauliczny to też, no, no trochę są pieniążki, bo to są spore pieniądze, ale, ale nie są takie wielkie jak przy kupnie całego zestawu. Bo jedna baza obsługiwałaby może y, wszystkie trzy ciągniki. A jest tak, że czasami uprawiamy, każdy, każde trzy ciągniki jeżdżą u nas i to by moim zdaniem było fajne, bo nawigację byśmy, no wtedy byśmy używali do wszystkiego. Ja, ja bym na przykład używał do wszystkiego. Sianie gnoju, y, rozrzucanie gnoju bym, cyk, sianie nawozu, y, wapna, wszystkiego. Używałbym nawigację, no bo wtedy po to się zapłaciło, żeby to się zwracało, nie? No i moim zdaniem. A y, nie mam takich pieniędzy, żeby za, zakupić taką nawigację, żeby tacie pokazać, żeby to... I dlatego chciałem yy, jakoś przez testy, nawet mogłaby być elektryczna kierownica, bynajmniej na razie założona w formie testów, żeby na razie to pokazać, bo yy, docelowo nie chciałbym, żeby była elektryczna kierownica, bo oddala nam tu od rewersu, od wszystkiego. Wolałbym na hydraulicznym bloku, żeby to było schowane. Yy, tylko tablet, żeby wstawał. Ja bym zrobił uchwyty wszystkie pod nawigację. Mm, no, no i jakby ktoś miał yy, jakiegoś znajomego, który zajmuje się instalacją nawigacji, yy, no to chciałbym Żeby ktoś się odezwał, jak, jak ma coś takiego na testy. Chciałbym, żeby się odezwał i no do jakiejś współpracy. Ja bym na pewno zrobił o tym film. Nie zarabiam na filmach, ale chciałbym zrobić film o tym, jak to się sprawdza, jak to u nas działa. U nas są bardzo proste tereny, to nie ma tu żadnej komplikacji, żadna tam nawigacja. Podejrzewam, że każda by sobie dała radę. No i tyle no. Fajnie by było na pewno skorzystać z takiej usługi. Z usługi, no skorzystać z takiej współpracy, bo yy, no trochę mnie ludzi ogląda jednak, ze względu na Krystala, na Zetory, że uprawiamy tyle hektarów z Zetorami. A fajnie by było coś nowego zawitać na, na gospodarstwie, coś, jakąś modernizację, no. Yy, teraz tata w tym czasie na przykład sieje na ciosańcu i na ciosańcu jest tam yy, siana odmiana rzepaku Ricardo, a tu na Pniewie będzie siana odmiana Atora. Yy, I tak to wygląda, no. Jeszcze raz przy razie. Na razie, bo chcę potem przetnę gdzieś w połowie. Włączam automat, cyk. Tu mamy szeroki kąt siedzenia, bo tu prawie możemy odwrócić go do tyłu. W tą stronę, a w drugą stronę no już ogranicza nas trochę. Jest tu hamulec taki. Bo tu przeszkadza yy, gałka zmiany biegów. No i tyle no. Ale. No i tu mamy cztery hektary po, właśnie po tej pszenicy. Pszenicy i na razie rzepaku ani zbóż nie sprzedawaliśmy. Yy, ceny są już bardzo wysokie, bo dzwonili do nas, yy, chcieli kupić od nas pszenicę. Pszenicę pasz, paszowa, yy, dziewięćset osiemdziesiąt złotych za tonę. Już takie ceny są. Na razie trzymamy, yy, nie ma czasu na wywożenie i dlatego trzymamy, a pieniążki na razie są na życie i dlatego tak wstrzymujemy się z tym, bo cena cały czas rośnie do góry. Jest normalnie zaskakująca yy, różnica względem żniw. Ci, którzy przytrzymali na przykład tak jak my, yy, na pewno na pewno to jest yy, spory zysk. A ci, którzy musieli sprzedać, no to musieli, no to, to już, już tak jak żniwa sprzedawaliśmy Sprzedaliśmy osiemnaście ton rzepaku, bo musieliśmy i... bo się nie zmieścił, a przyczepy były potrzebne. No i trzeba było, no. Głębokość, na jaką uprawiamy, to jest dwadzieścia pięć centymetrów. Tak zadaje producent. To jest już na maksa. Nie idzie więcej, tak jak niektórzy mówią, że runnerem zrobią na czterdzieści centymetrów. czterdzieści centymetrów to jest już głębosz. Albo naprawdę horsz jakiś yy, typowy taki, to jest już naprawdę głębo-, głęboka uprawa. Ale nie runner, runner robi na dwadzieścia pięć centymetrów i to jest wystarczająca głębokość niby do bezorkowej mm, pracy. Głębiej nie dasz rady go wsadzić. Chyba że naprawdę yy, odczepisz yy, wał, jakoś przerobisz, żeby on wyżej podnosił i wtedy redlicę do samej ziemi. Nie wiem, kto to wsadzi, nie wiem. On jest tak skonstruowany oryginalnie, że no głębiej nie wejdzie, no. Już zobaczymy, ile mamy zrobione. Zrobione mamy zero przecinek czterdzieści cztery hektara. I mamy pod, pod spodem spalanie, czyli na te zero przecinek czterdzieści cztery hektara spalił sześć przecinek trzy litra. Mogę wam tylko powiedzieć, że yy, spalanie jest yy, naprawdę mniej więcej to wychodzi, bo sprawdzałem raz przy pługu i jak pokazał komputer, tak mniej więcej było spalanie. Oczywiście, no bo to liczy każdy dojazd, yy, każdy, no nie liczy uwroci, a ciągnik też cały czas chodzi, nie? No to tam, ale ile wtedy ciągnik spali względem uprawy, nie? osiem trzy na godzinę. Tu jest ścieżka. Siałem tu nawóz. Yy, no i tu jest gdzieś ścieżka w tym, yy, w tej właśnie odległości od drogi jest ścieżka i ona była robiona już runnerem przed talerzowaniem, bo wszystkie ścieżki jechaliśmy, żeby zatalerzować całość, żeby nie, nie stały kikuty, żeby tam yy, jak będziemy orać albo jak będziemy uprawiać, żeby było łatwiej. I dlatego już ma ciągnik o dużo lżej, nie?
Spalanie pokazuje czternaście przecinek dziewięć litra na hektar. Około piętnastu, no to, no to tak jak orka. I tu mamy jeszcze dwa przecinek dwadzieścia cztery hektara na godzinę. Przy takim metrażu. Dobra, ja wrzucam takiego, ta, ta, takiego vloga wam wrzucę. Nie będę przedłużał, nie będę przynudzał. Na razie dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, hej.